Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku będzie sprzątanie klatek. Ta klatka już była posprzątana. Jeszcze na koniec będzie taka jedna informacja. Tu zapomniałem włączyć nagrywania i po prostu połowę sprzątaliśmy. Teraz robimy cięcie, żeby was nie zanudzać i za chwilę się widzimy. Jesteśmy już po cięciu. Już tu posiedliśmy królikom.
Ja ścieliłem.
Tak, Kuba ścielił i dezynfekował. I jeszcze ta informacja, co miała być na koniec. Tutaj są samczyki 4. Ten czarny, on zostaje, bo taka pani bierze sobie go na mięso. A te 3 dzisiaj pani, jest taka inna jeszcze, nie ta co ma tego czarnego brać, bierze te 3 do siebie na chów. Samczyki. Teraz wam jeszcze pokażę. Te samiczki, 4 też bierze. Tu może widać czerwone oczy u nich, ale to jest tylko się tak na filmie, one normalnie mają takie czarnawe. I to one też będą. I to było chyba na tyle w tym odcinku. Jeszcze wam Kalifornię pokażę. A jeszcze jedna informacja. Ta klatka co jest, to Kuba z kanału Kuba Hodowca Królików kupuje ode mnie tą klatkę, co przed chwilą tą klatkę.
Coś tam? Teraz on jest tu i to tam gdzie wróci.
A ja od niego będę brał samiczkę kunę wielką. I to jeszcze pokażę wam jeszcze dwa.
O nie.
To jeszcze nie pozamiatane jeszcze jest to mój dziadek.
Nie, tak, ja chcę ty.
I jeszcze takie dwa samczyki z tego gniazda od tej samicy, co tu widać, tam się pochowały. Też będą sprzedawane razem. I tam jedna samica. I jeszcze przypominam wam na filmie, ten samczyk jest do sprzedania. Aby ktoś był zainteresowany, to pisać w komentarzach na fanpage'u. Wbijajcie też na kanał Kuby. Wbijajcie na kanał Kuby. I to było na tyle w tym odcinku. Więc do następnego. Cześć.